A jeszcze uzupełniając, bo tam teraz wam wrzucam takie rzeczy, co mi się tutaj nie podoba do końca. To znaczy nie jest tak, że ja absolutnie jestem w jakikolwiek sposób niezadowolony z samochodu, bo jest to, jak wszyscy wiedzą, którzy są ze mną na tym kanale już niemalże 10 lat, bo zaraz się zbliżamy, w kwietniu chyba jest dziesięciolecie, zaproponujcie jaki tutaj festyn zrobić na tą okoliczność, nie wiem, jakiegoś live'a 24-godzinnego czy coś. Jestem otwarty na propozycje, bo chyba 12 kwietnia będzie 10 lat tego kanału, bo na YouTubie to jestem już ze 12-13. Także to niektórzy widzowie może krócej żyją niż ja jestem na tej platformie, aczkolwiek cały czas mnie to bawi, nie? Cały czas mnie to nie znudziło, nie wiem, jakoś nie czuję wypalenia wewnętrznego, może trochę wypalenie wewnętrzne poczułem w związku z tym, że byłem uwięziony, a wiecie, że potrzebuję wolności. Tak więc zachęcam do tego, żeby jakieś sugestie na okoliczność tą przekazać mi, tego dziesięciolecia. I druga sprawa, to tak jak wam mówiłem, z premedytacją jest to wybrany samochód taki jak chciałem, bez żadnych kompromisów. Nie chciałem tej wersji z napędem na jedną oś, chciałem z napędem na cztery koła, nie chciałem tej performance utwardzonej z większymi kołami, co już mówiłem, tak więc to jest samochód taki jak sobie wymarzyłem, taki chciałem, jest po prostu przezajebisty, ale trochę byłoby kretyńskim, jakbym wam codziennie powtarzał, jak jest zajebisty, tak więc tylko zwracam uwagę na takie drobne niuanse, które mi się rzucają w oczy, które się na przykład zmieniły, bo też nie będzie jako takiej prezentacji samochodu, bo po co? Już żeście mieli prezentację Tesli trójki na kanale, jak miałem tydzień testówkę użyczoną, co wtedy się nią nabawiłem. Zmienił się trochę interfejs i sterowanie tym wszystkim. Z jednej strony na bardziej czytelne, a z drugiej strony na te kolorowanki, które mi się nie podobają. Ale już jako takiego materiału nie będę robił, nie będę was też zanudzał tym samochodem, ale tak jak też wam wspominałem na początku tego roku, chciałbym trochę więcej pojeździć. Przez wasze jakieś rekomendacje kulinarne mam już odpowiedni zasięg na baterii, mam nadzieję. Przy okazji zobaczymy, czy taki samochód się nadaje do jeżdżenia na trasę, bo Leaf się nie nadaje, Nissan Leaf się nie nadawał do jeżdżenia na trasę, doskonale się nadawał do jeżdżenia po mieście. Tak więc mam nadzieję, że no nie wiem, czy może co weekend, może co drugi weekend, może co trzeci weekend, no w zależności od pogody i możliwości czasowych, to będę się chciał gdzieś wybrać i z waszych rekomendacji skorzystać. Przejść się po jakimś nowym miejscu, zjeść coś ciekawego, no pojeździmy, poruszamy się trochę. I też w kwestiach wyjazdowych to muszę najpierw paszport ogarnąć, bo się okazuje, że się kończy on w styczniu przyszłego roku.
A żeby was gdziekolwiek wpuścili, na przykład, nie wiem, do Stanów czy do Azji, to paszport musi być ważny pół roku. Czyli tak naprawdę, nie wiem, do lipca mogę gdzieś jeszcze jeździć, a potem dupa. Niby jest jeszcze paszport pół roku ważny, ale już was nigdzie z takim paszportem nie wpuszczą. A wiem, że teraz są jakieś pewnie problemy w związku z tym, tak więc też ten temat muszę wziąć i ogarnąć, bo muszę trochę zejść z tym paszportem. Może się tak okazać, że wyrobię ten paszport i dopiero ten paszport odbiorę, jak już tutaj gościu wjechał na pół drogi. Ja pierniczę, co za amatorka. Dopiero będę mógł paszport odebrać po tym terminie, kiedy w ogóle będę mógł jeszcze wyjeżdżać, tak więc muszę się do tego tematu przyłożyć. A to pani tak. Sezon wegetacyjny i trzeba tu kupować nawozy i różne takie rzeczy. Bo widzieliście, że te moje tuje podchorowały. Teraz je trzeba zasilić jakimś smakołyczkiem.
Takie specyfiki dwa zakupiłem. Jeden nawóz do cyprysów, a drugi to jest na trawnik z mchem. I to jest na te grzyby, co mi zeżarły te drzewka, niestety.
I jeszcze jedna paczka od widza, która przyszła. Nie wiem, czy to ta, bo jak miałem zamieszanie życiowe, to wiem, że jedna przyszła. Ojej! I nie zdążyłem jej odebrać. <clears throat> Tą wiem, bo dyskutowałem przez telefon. I tutaj mi napisał Igor, że trochę to trwało, ale się zebrał. Bo zestaw Julii na śruby, że u niego to nie pasuje. I ciekaw jestem, czy u mnie to będzie pasowało, bo tutaj te wszystkie haczyki są ekstra gówniane, nie? Cokolwiek bierzecie z nich, to wypada. Jakby na przykład taki haczyk był. Ty, ale u mnie to on też nie zadziała, bo mam jakiś inny rozstaw dziurek. Igor, u mnie chyba też lipa. Tak, to na jakieś inne dziurki jest. Chyba że można zmienić tamtą. Albo zawsze można dziurkę wywiercić, nie? Patrzę tu. No to by mogło zadziałać. Ostatecznie. No może coś się z tego zrobi, Igor. Dziękuję ci. Ja sobie to wezmę, spróbuję zainstalować. A ciekaw jestem, czy te śrubki będą pasowały do tego. To jest ciekawostka. Lipa. Wpadają. Wpadają w dziurę. Nie wiem, do czego to jest. No bo faktycznie ja kupowałem to biurko w Julii. I do tego musi być jakaś inna
Ta, do montowania ta kratka. Nie ta z tektury, tylko musi być pewnie jakaś stalowa albo coś w tym guście. No bo tu widać, że elegancko te śrubki pasują, a tak to u mnie nie pasują. Igor, no u mnie taka sama sytuacja jak u ciebie. Mogę odesłać, jak chcesz, ten temat. Bo u mnie widzę, że też nie zadziała. To dawaj mi cynę w jakimś mailu kontaktowym. Mailu, najlepiej mailu. Takie zapasy poczyniłem na okoliczność tego, że nie ma ani koła zapasowego, ani nic. Tak więc to plus kompresor jest niezbędny. A jeszcze to jest, zapomniałem zupełnie. Będzie pewnie gdzieś na Instagramie albo Facebooku. Jak ktoś będzie potrzebował bonifikartę do Maka, no to za niebawem, o. Dzień dobry, pani Cytryno. Jak mija dzień? Wczoraj bardzo brzydko uciekł piesek, poszedł w pola. Czasami taki się instynkt włącza pobiegania na powolności. A gdzie samochód przejechał? Łapki połamał, co byśmy zrobili? Byłby kłopot. Nie możesz, bo tu jest dobrze, miło i bezpiecznie. Nie ma co gdzieś tam się wybierać dalej. Tak to powiem wam, że nie ma tendencji, ale czasami jak gdzieś jakiegoś kota zobaczy z drugiej strony za siatką, to ją fantazja tak ponosi, że całkiem rozum traci. Rozumiem jeszcze za jakimś pięknym kawalerem, ale za kotem. Taki wynalazek nabyłem <clears throat> drogą kupna i madełko. Często jest coś do zrobienia, a zawsze jest montowane na rogu stołu. A na rogu stołu jest wam niewygodnie po prostu cokolwiek robić. A tu jest takie, co się ma przysysać do... Przysysa się. Możecie sobie regulować tak jak chcecie. Ma jeszcze nakładki gumowe. Jak się je rozkręci, to sobie można, z tego co widziałem, te gumowe nakładki zdjąć. A, one się zsuwają. Jak co, to są metalowe. Przy lutowaniu, przy robieniu jakichś drobnych rzeczy, no bo do grubych rzeczy to mam na strychu. Takie poważniejsze imadło, ale do takich właśnie drobnych jakichś elektronicznych tematów, no to jest niezłe. Nie da się urwać. No powiem szczerze, że zarąbiste. Jestem zadowolony. Jakość mnie w zasadzie odpowiada. Nie było jakieś arcydrogie. Tam 140 zł. Ale bałem się tej przystawki, że ona będzie słaba. Zupełnie niepotrzebnie. Nie jest słaba. Czego nie kupować? Ja akurat z tych rzeczy to chyba niewiele korzystam. Słodkich rzadko. Głównie słodkie. Tutaj Perrier, woda. Perlage, Nesquik to też rzadko. Tu kurnia rzadko.
O, nie wiedziałem, że tu jest ten, też odzieżowa marka Laura Giorgio Armani, Diesel, proszę bardzo. No tutaj też w zasadzie nic. A tu są cytrynowe rzeczy, ja też nic. Dobra, w zasadzie nie wspieram. Jest jeszcze opcja polska. Maggi, winiary, Princesa. No chyba z tego wszystkiego to winiary i Maggi coś tam było brane. No tylko majonez kielecki, winiary już widzę, że nie. Patrzcie, jak to wygląda. Styczeń, pobór z sieci, a tu jest nadprodukcja energii, nie? Czyli w styczniu płacimy, znaczy płacimy, no z bilansu naszego zrzucamy. Luty, pobór z sieci, nadprodukcja energii. No, nadal jest w plecy, a marzec jest ładny, no to jest pobór z sieci i nadprodukcja energii, czyli tu już lecimy na plus. No i ten kawałek odkładamy, z którego potem będzie pobierane opłaty 20 lub 30%. I to będziemy wykorzystywali w miesiące takie właśnie jak styczeń i luty, czyli tak naprawdę listopad, grudzień, no październik czasami to jest zawsze na minusie, a na plusie jest w zasadzie od marca, no w tym roku przynajmniej, w zeszłym roku nie wiem jak to było. Możemy sobie cofnąć, tutaj padł mi miernik, to nie ma tutaj, taka estymacja jest, nie? A tutaj już w kwietniu, w marcu tam z tej estymacji wychodzi, że był marzec kiepski w zeszłym roku, w tym jest naprawdę słonecznie i leci w górę i tu widzicie, jak wygląda nadprodukcja, czyli ten pomarańczowy to jest nadprodukcja, a tu mogę jeszcze sobie włączyć estymację. Tak 21 wyglądało, a tak teraz wygląda 22.